Dzień dobry, witam Was ponownie. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z naszą małą tradycją, nurkujemy w odmętach kolejnych gier miesiąca w ramach abonamentu PlayStation Plus. Zwłaszcza, że dzisiaj jest już pierwszy dzień grudnia, więc za chwilę oferta listopadowa zniknie, więc jeżeli macie ochotę się z nią zapoznać, to to jest ostatni dzwonek. Na warsztat bierzemy dziś dwie pozostałe gry i są one tak różne, że trudno je porównać. Jedna jest realistyczna, druga absurdalnie chaotyczna. Zaczynamy od dużego kalibru EA Sports WRC 24 i od razu Wam powiem, nie będzie to rzetelna recenzja. W zasadzie po wyłączeniu kilku arkadowych wyścigówek typu Mario Kart nie zdarza mi się grać w żadne gry wyścigowe, a WRC 24 to pełnoprawny, rasowy symulator rajdowy. Osobiście uważam, że jedyny sensowny sposób na granie w takie symulatory to wygodny fotel, kierownica z siłowym sprzężeniem zwrotnym i pedały. Pad w dłoni, zwłaszcza w tak wymagającej grze, jest rozwiązaniem tylko dla najbardziej upartych fanów gatunku albo dla masochistów. Ja do nich nie należę. Tak więc grę włączyłem, pograłem dosłownie chwilę, pomyślałem, no ładne, ale nie dla mnie. I usunąłem. Warto również nadmienić, że gra jest ogromna, zajmuje ponad 100 GB miejsca na dysku, a to jest cholernie dużo. To jest tak dużo, że no, nie warto jej trzymać, zwłaszcza że ma dość kiepskie opinie wśród ogółu graczy, około 3,5 gwiazdek. Zdecydowanie nie jest to tytuł dla każdego i nie jest to propozycja, dla której warto poświęcać tyle przestrzeni na konsoli. Przechodzimy do drugiego bieguna, czyli do Totally Accurate Battle Simulator, w skrócie TABS. Z tą grą jest znacznie weselej. Za jej wydanie odpowiada studio Landfall Games, a premierę miała w kwietniu 2021 roku w pełnej wersji. I o co tu chodzi? TABS to jest esencja czystego, absurdalnego chaosu i nauki przez doświadczenie. To jest po prostu gra w stylu kto wygra? Mamut czy 20 rycerzy? Ustawiamy armię na przeciwległych stronach pola bitwy, klikamy start i obserwujemy, jak fizyka i sztuczna inteligencja robią absolutnie niemożliwe rzeczy. Gra oferuje nam krótkie starcia, w których możemy wybierać spośród kilkunastu frakcji i kilkudziesięciu jednostek. Od piratów strzelających z armat przez kowbojów z rewolwerami, wikingów po zupełnie absurdalne jednostki typu wampiry, a nawet chłopa z widłami. TABS jest fajna w teorii, ale szybko się nudzi. O ile pierwsza godzina to istny generator memów i śmiechu z tego, co się właśnie wydarzyło na ekranie, o tyle po pewnym czasie zdajesz sobie sprawę, że generalnie to w kółko jest to samo. Zabawa polega na znalezieniu optymalnej kombinacji, która zniszczy przeciwnika, a po kilkudziesięciu bitwach ten urok totalnie akuratnego chaosu po prostu blednie. To jest idealny tytuł na godzinkę co kilka miesięcy.
Dwie skrajności. Symulator, w którym z padem nie ma sensu grać, oraz generator absurdu, który szybko się wyczerpuje. Na szczęście w abonamencie obie te gry są tylko miłym dodatkiem. WRC 24 jest po prostu dużą ciekawostką dla fanów rajdów, a TABS wesołym przerywnikiem. Dzięki, że byliście po raz kolejny ze mną. Koniecznie dajcie znać, czy instalowaliście ponad 100 GB i graliście w WRC 24, czy też woleliście pośmiać się z walczących kurczaków w Tabsie. A już niedługo kolejne i ostatnie gry miesiąca w tym roku. Cześć!